Moi drodzy, dzisiaj przygotujemy karpatkę, przepyszne ciasto, takie delikatne, parzone, lekko pompowane. W środek włożymy krem budyniowy, oczywiście własnej roboty, także nie pozostaje nic innego, jak tylko zaprosić Was do dalszej części odcinka. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i klikajcie dzwoneczek. Jeżeli zrobicie coś z mojego przepisu, dajcie mi o tym znać na Instagramie, wstawcie zdjęcie, oznaczcie mnie, bardzo chętnie zobaczę. A tymczasem już przechodzimy do przepisu. Mam tutaj uszykowany garnek, w którym będę przygotowywał właśnie ciasto parzone. Najpierw musimy e, ukroić sobie około stu pięćdziesięciu gramów e, masła. Tutaj akurat mam troszkę twarde, ale to nic, to i tak i tak nam się rozpuści. Także najpierw rozpuszczamy masło i za chwilę mówię co dalej. Masło, moi drodzy, jest rozpuszczone i teraz dolewamy jedną szklankę wody. Teraz musimy masło oraz wodę zagotować. Przygotowujemy w tym czasie oczywiście szklankę mąki. Spójrzcie tylko tutaj, szklanka mąki u mnie ma akurat trzysta mililitrów pojemności. Wy jeżeli macie mniejsze, no to adekwatnie musicie sobie zmniejszyć proporcje wszystkich składników. E, czyli jedna szklanka mąki typ czterysta pięćdziesiąt, zwykła taka pszenna. Kiedy woda z masłem będzie się gotować, wtedy wrzucamy mąkę, mieszamy tak, aż uzyskamy ciasto parzone. Moi drodzy, drewniana łyżka, szklanka mąki, woda z masłem się już gotuje, wrzucamy mąkę jednym zdecydowanym ruchem i zmniejszamy jednocześnie gaz i od razu wszystko to musimy wymieszać tak, aż powstanie nam jedna taka glutowata e, całość, czyli ciasto parzone. Wszystko mieszamy tak, żeby nam tutaj się nic nie e, przypaliło. Spójrzcie tylko, to na naszych oczach dosłownie to są sekundy, jak ciasto parzone się tworzy. Takie samo przecież ciasto parzone robimy na eklery albo na ptysie. Przepis również na kanale pojawi się niedługo. I teraz takie ciasto jeszcze chwilkę będę tutaj mieszał i wystawiamy gdzieś w chłodne miejsce do całkowitego takiego wystygnięcia. Będziemy później wtłaczać inne składniki. Zabieramy się za przygotowanie budyniu. Tutaj znajduje się już w garnku pół litra mleka. Do niego dosypujemy około pięciu sześciu łyżek cukru.
Do tego dwa opakowania cukru waniliowego. Całość musimy zagotować. W pojemniku mam drugie pół litra mleka, czyli na cały nasz budyń zużyjemy jeden litr mleka. Czy to będzie mleko trzy, dwa, trzy, zero lub dwa procent, nie ma to żadnego znaczenia. Kupcie takie, jakie lubicie. Do zimnego mleka dorzucam około pięciu sześciu łyżek mąki pszennej, może być też mąka ziemniaczana, jaką wolicie. Przy użyciu mąki ziemniaczanej, no to wtedy wiadomo, że budyń będzie bezglutenowy. Także to jest chyba czwarta. I teraz całość musimy dokładnie wymieszać, tak żeby nie było żadnych grudek. Mleko nam się gotuje, czyli cała nasza zawiesina trafia do gorącego mleka. Energicznie mieszamy. Płomień zmniejszamy, ale cały czas mieszamy aż do zgęstnienia, do uzyskania odpowiedniej konsystencji naszego budyniu. I spójrzcie, o taką konsystencję właśnie mi chodzi, taką musimy uzyskać. Ona teraz musi również zostać przestudzona. Do tego będziemy wtłaczać kolejne składniki, między innymi masło. Masło takie w temperaturze pokojowej. Także teraz macie czas, żeby je sobie wyjąć. Zwróćcie uwagę tylko, że kiedy dobrze zrobicie tą zimną masę w mleku, no to wtedy żadnych grudek tutaj nie ma prawa być. Także ja to wystawiam na dwór i za chwilę już wracamy do ciasta parzonego. Ciasto, moi drodzy, jest gotowe. Zobaczcie tylko, jak wygląda teraz po ostudzeniu. Delikatnie już przemieszałem za pomocą drewnianej łyżki i teraz tutaj dodajemy proszek do pieczenia w ilości około trzech łyżeczek. Jedna, druga i trzecia. Ja mam dosyć małe te łyżeczki, jak sami widzicie, tak więc nawet ja tutaj użyję trzech i pół łyżeczek. Wy jeżeli macie standardowej wielkości, no to trzy w zupełności wystarczą. Do tego wrzucamy jajka. Oczywiście wąchamy, czy aby na pewno nie są zepsute. Na taką ilość ciasta potrzebować będziemy około pięciu do nawet, do nawet sześciu jajek, także jajko po jajku wrzucamy.
Na trzech się może zatrzymam na razie. I teraz należy wszystko zacząć mieszać, tak żeby jajka wtłoczyły się w ciasto i żebyśmy uzyskali odpowiednią taką jednolitą, gładką masę. Ja tutaj dzisiaj sobie muszę radzić niestety bez robota kuchennego. Wy jeżeli macie, no to za pomocą robota czy miksera sprawniej Wam to pójdzie. Oczywiście wtedy przełóżcie sobie tylko ciasto do miski, żeby nie uszkodzić garnka. Ciasto, moi drodzy, jest już gotowe. W garnku znajduje się cała jedna porcja ciasta, czyli na dwie takie blaszki. Blaszki standardowe, jak na zwykły placek. Musimy ciasto, które jest w garnku, podzielić sobie mniej więcej na dwie części porówno i wykładamy na blaszkę, formując gładką taką taflę. Równomiernie staramy się rozprowadzić ciasto na powierzchni blaszki. Można pomóc sobie, moi drodzy, w takim formowaniu wodą. Gdzieś tutaj w naczyniu mam wodę, może być delikatnie taka ciepła. Maczamy łyżkę i rozprowadzamy jak najlepiej się da tutaj ciasto. Ciasto, moi drodzy, jest już rozłożone i teraz trafia do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni. Grzanie góra-dół, można włączyć też termoobieg na około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Nie otwieramy w międzyczasie piekarnika, ciasto musi nam się zezłocić, no i porobią się takie garby, także lecimy do piekarnika. Jeden blat, moi drodzy, jest już upieczony. W piekarniku znajduje się druga porcja. Tutaj mam już kostkę masła, czyli dwieście gramów. Po tych zmniejszeniach dzięki naszemu rządowi, można powiedzieć, dwieście gramów masła zamiast dwustu pięćdziesięciu. I co? Nie mam miksera, tak jak mówiłem na początku, także rózga i podbijam tak, aż masło stanie się puszyste. I do tak ubitego masła wrzucamy partiami budyń, który jest już przestudzony, po kilka łyżek i ubijamy na jednolitą masę, aż ten budyń nam się skończy. Blaty, moi drodzy, są już gotowe. Jeden już tutaj ostudzony, czeka na położenie kremu. Propos kremu, krem również ubity, napowietrzony bardzo mocno, także nie pozostaje nic innego, jak tylko całość tego kremu wyrzucić na ciasto i równomiernie rozprowadzić.
I przykrywamy drugim blatem. Spójrzcie tylko, jak przepięknie porobiły nam się te przysłowiowe Karpaty. Karpatka jest, moi drodzy, gotowa i teraz trafia do schłodzenia, do lodówki na co najmniej godzinkę. Im dłużej, tym naprawdę lepiej. Krem stężeje w odpowiedni sposób, do odpowiedniej konsystencji. Później tylko cukier puder na górę i kroimy. Karpatka, moi drodzy, jest już przestudzona, minęło około jednej godzinki. Za chwilę pokażę Wam w przekroju, jak ona się prezentuje. Zanim jednak to uczynię, no to odrobinę cukru pudru na górę. Myślę, że tyle wystarczy. I postaram się teraz bardzo delikatnie, ale i zarazem ładny tutaj kawałek dla Was wyciągnąć. Taka kostka. Myślę, że będzie wręcz idealna rozmiarowo. Spójrzcie jeszcze tylko teraz, kiedy mam na łopatce karpatkę, ile tego kremu jest tak naprawdę, a ile ciasta. Ciasto to jest tylko dodatek, który trzyma ten krem, który jest e, bardzo pyszny, smaczny, dosłownie wszystko będzie rozpływać się w ustach, także jeden taki kawałeczek, do tego jakaś kawka, soczek, co tam lubicie, e, i pomysł na deser wręcz idealny. Nie jest to trudny deser, dosyć szybko się robi, także same zalety, myślę. Ja na tym kończę, moi drodzy, odcinek. Dajcie mi znać koniecznie w sekcji komentarzy, jak podobał Wam się ten przepis, czy lubicie karpatkę, czy może napoleonika. Jeżeli wiecie, czym te dwa ciasta się różnią, również będę czytał chętnie komentarze. Ja lecę zajadać, życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć, do zobaczenia.